trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego rok. Godzina ósma trzydzieści trzy. Pan Jezus przychodzi do mnie ze słowem. Jestem, oto jestem. Owieczko moja, ostatnio wiele skarg i żalu wylałaś przede mną. Zatopiłaś w moim sercu wszystko, co cię trapi. Ja również przykrością jestem dotykany. Wyniosłość nadal triumfuje w możnych. Wielcy się szczycą dla zwycięstwa swego. Tylko mali, słabi i pokorni proszą rzetelnie Boga Wszechmocnego. Pan Bóg się zlitował nad wołającymi sprawiedliwymi. Osłonieni już są tarczą bezpiecznej opieki dla własnej pociechy. Pełnia Bożej woli na wiernych zesłana. Ona w posiadanie jest ludowi dana, których pasę. Ja, Syn Boży, na moim pastwisku. Ażeby nie wpadli w przewrotność wyzysków. Ci są gwardią wybawienia, co idą za moim głosem. Wierność okazując, ufność bezgraniczną i trwają przy mnie. Ci, którzy żyją w lęku i zwątpieniu, przez zastraszenie pogubili się. Ci należą do innego stada. Stada, które spłoszone stoi na bezdrożu. Nadszedł czas i wypełnienie się słów. Uderzą w pasterza, a owce się rozproszą. Nie bójcie się, odwagi, ja jestem. Prowadzę was, daję pouczenia, gromadzę ku sobie, strzegę was, chronię i bronię. Świat musi być oczyszczony. Tak zdecydował Bóg Ojciec. Nic ponad Boga i potęgę Bożą. Żyjcie w normalności. Żyjcie własnym życiem każdy z oddzielna. Wskażę wam prawych kapłanów, którzy są mi wierni i uczciwi, lecz nie wolno wam o nich mówić publicznie. Kryjcie ich w waszych sercach i módlcie się za nich, każdy za swoich, ponieważ wojna duchowa i między duchownymi jest zaostrzona w ognistej oprawie, tylko bardzo sprytnie ukryta. Jesteście jednego ducha, bo tak was uformowałem przez boską moc. Manipulacja szatana zastrasza. On chce wygrać, on chce wyprać mózgi ludziom, posługując się zwodniczą energią. Krzywdziciele sprzymierzyli się z likwidatorami i silną szatańską działalnością działają. Uciekajcie od takich zwodniczych wiadomości. Nie wyrażajcie swojej woli na żadne szczepionki i czipowanie.
Uciekajcie się do mojego serca i serca mojej świętej Matki. Nie jesteście skazani na zniszczenie, lecz, na wasze wkłada, lecz za wasze wkładane starania i wierną wiarę na wieczne zbawienie, gdzie wasze życie będzie wieczne i na wieki wieków. Amen. Błogosławię was. Trwajcie i ufajcie. Mówię, oto ja, służebnica Twoja, Panie, niech mi się wszystko według Twego słowa stanie. Amen.